Wtorek, 25 kwietnia 2023 rok. Spod hotelu Trojan w Lądku-Zdroju wyruszam na platformę widokową na górze Trojak. W drodze na platformę widokową na Trojaku coraz wyżej wznosi się droga ku szczytowi do platformy, do której podążam. Nie jest to taka droga zbyt łatwa, przynajmniej dla mnie, mam już swoje lata. Jestem coraz bliżej platformy widokowej i tutaj już z tego miejsca otwierają się piękne widoki na Góry Złote. Poruszam się ścieżką, przy której znajduje się mnóstwo kamieni większych lub mniejszych. No tutaj jakby troszeczkę stromość, stromizna tej góry zmniejszyła się. Zobaczymy, co dalej.
Samotna skała. Tuż przed platformą. Można was upamiętnić? No to fajnie. Będziecie mieć pamiątkę, powiem, gdzie ją znaleźć. To się już i tak filmuje, to na żywo. Możecie schodzić, panie. Proszę. Dobrze, oczywiście jak najbardziej, zwłaszcza na tle tej skały. Coraz bliżej platformy widokowej, ale no mam pecha. Zaczyna kropić deszczyk. Na razie drobny, no i pojawia się mgła. Jak pech, to pech. Tu znowu duża stromizna. Jestem nadal na trasie. Pada deszcz. No szkoda. Powiedziałem już, że mam pecha i faktycznie. Mam nadzieję, że gdy dojdę na platformę, że pogoda się zmieni. Na lepszą oczywiście. Zbliża się koniec mojej wędrówki. Pojawia się już platforma widokowa.
Zatrzymałem się przed wejściem na platformę widokową, bo tutaj z tego miejsca też otwierają się bardzo rozległe i piękne widoki. U podnóża platformy wiata. Pora odsapnąć. Oto platforma. Filmuję z kamerki aparatu. Moja kamerka na razie ma defekt, jest w naprawie, więc filmy z kamery aparatu nie będą takie na pewno jak z kamery. Na platformę widokową prowadzą schody. Skała, na której ulokowana jest platforma, jest też bardzo piękna. Oto widoki, jakie rozciągają się z platformy widokowej na Trojaku. Wielka szkoda, że nie ma słonka. Niebo zasnute chmurami. No nie miałem szczęścia. I wciąż kropi drobny deszczyk. Teraz pokazuję Lądek-Zdrój u podnóża góry Trojak. Wkoło pasma górskie.
Na pewno ostrość filmu nie będzie dobra. Kieruję kamerę na góry masywu Śnieżnika. Teraz obiektyw kamery skierowany mam na Czarną Górę. Przesuwam w lewo i tam zasnuty chmurami Śnieżnik. Poniżej platformy lasy. A teraz pokazuję to, co widać pod platformą. Też bardzo ładne widoki. Od hotelu Trojan w Lądku Zdroju prowadzi kilka szlaków. Ja wybrałem szlak numer 5. Jest to trudny szlak. Cały czas pod górę. Być może dla wytrawnych wędrowców tego rodzaju szlaki nie są przeszkodą i nie czują się strudzeni. To część skał, na których usadowiona jest platforma widokowa. Piękny zakątek i te skały też są bardzo ładne. Piękne, inaczej mówiąc. Jeszcze raz chcę pokazać panoramę górską widzianą z platformy na Trojaku. I znowu trochę ponarzekam, no. Wielka szkoda, że nie ma słonka, żeby chociaż na 5 minut pojawiło się. Na pewno zdążyłbym pokazać piękno tych miejsc, chociaż to, co sfilmuję, też na pewno nie będzie najgorsze, ale na pewno też nie będzie to film ostry. Pokażę właśnie, jakie chmurzyska tutaj zbliżają się i cały czas kropi deszczyk. Obawiam się, żeby w drodze powrotnej nie dopadł mnie ten deszcz, chociaż to mnie nie przeraża, bo jestem zabezpieczony.
Jeszcze raz Lądek i piękne panoramy górskie. Szkoda mi stąd odejść. W drodze powrotnej z platformy widokowej na Trojaku spotkałem dwóch młodzieńców bardzo sympatycznych. Ucięliśmy sobie przyjemną rozmowę. Powiedzcie, chłopcy, skąd jesteście?
Ja jestem z Lądka i mam na imię Marek.
Ja jestem Karol, jestem ze Stroja.
Dziękuję. Mam nadzieję, że się jeszcze na szlakach spotkamy. Życzę miłego dnia i w tej chwili idziecie na platformę, tak? Bo jeszcze nie byliście.
Idziemy zobaczyć widok.
No to fajnie. Do zobaczenia, do zobaczenia na szlakach być może.
Do zobaczenia.
No cześć, bywajcie. Cześć. To już są filmy z drogi powrotnej. Teraz dopiero widzę, pod jaką górę się tutaj gramoliłem. Trasa bardzo kamienista i mnóstwo korzeni.
Pod hotelem Trojan rozpocząłem wędrówkę na górę z platformą widokową na górę Trojan i w tym miejscu swoją wędrówkę kończę. Na zakończenie mojej wędrówki wszedłem do hotelu Trojan. Piękny hotel dwugwiazdkowy i tutaj zatrzymałem się na kawie.